Mieliśmy w drugiej połowie kilka sytuacji, żeby już ten mecz może szybciej skończyć. Uniknęlibyśmy tych nerwów w końcówce, a tak e, nie wykorzystujemy sytuacji. Pogoń strzela na trzy dwa i mogło się zdarzyć wszystko. Dlatego musimy, musimy na chłodno sobie przeanalizować ten mecz. E, cieszymy się z trzech punktów, ale, ale musimy też porozmawiać z zawodnikami o tych sytuacjach.
Dwa razy stałe fragmenty zdecydowały o tym, że strzeliliście drugiego, trzeciego gola.
E, no tak, no, stały fragment jest bronią jedną z wielu, dlatego no, dzisiaj się udało, wpadło, fajnie, e, cieszymy się, e, ale też wiedzieliśmy, że tutaj Pogoń, trener Walkusz też e, lubi na stały fragment zwrócić uwagę. No dzisiaj troszeczkę inaczej się potoczyło i to my się cieszymy z bramek strzelonych po stałym fragmencie.
Początek meczu dla Pogoni, tak dziesięć minut strzelili gola. Później natomiast wy wyruszyliście i Pogoń się cofnęła i do końca w sumie pierwszej połowy to wydyktowaliście warunki.
No tak, no, no my, my, my wiedzieliśmy, że Pogoń, że Pogoń troszeczkę, troszeczkę się cofnie i będzie raczej nas przyjmie na, na własnej połowie, stąd, stąd wiedzieliśmy, że atak pozycyjny będzie pewnie w głównej mierze się odbywał i tak też się stało pod koniec pierwszej połowy. Ale mówię, ten pierwszy początek tak przespaliśmy, no, no musimy na tym popracować i wyciągnąć wnioski, żeby od początku schodzić, wchodzić skoncentrowanym, myśleć o tym, co się dzieje na boisku i zapobiegać takim sytuacjom.
Po tym, co zobaczył pan tutaj, na co stać Pogoń według pana?
Myślę, że Pogoń może spokojnie powalczyć o, o środek tabeli, bo, bo mówię, no to, że jest Beniaminkiem, to nic nie znaczy, bo też i są wzmocnienia, i jest, jest dobry trener, także, także życzę Pogoni jak najlepiej już teraz do końca, do końca jesieni, a na wiosnę no wszystko tylko nie w pierwszym meczu.
O co Kalisz gra w tym sezonie?
O zwycięstwo w każdym meczu.